Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, ślady a przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę giną.
Szanowni Państwo, w imieniu prezydenta Witolda Wróblewskiego, który przebywa w izolacji i nie może się z Państwem połączyć osobiście, chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Życzę Państwu zdrowia, siły i wytrwałości na drodze ku lepszej wspólnej przyszłości. Życzę Wam, drodzy Elblążanie, spełnienia wszystkich planów życiowych, wiary w sens wspólnych działań, a także satysfakcji z zamieszkiwania w naszym mieście i ojczyźnie. Tegoroczne świętowanie jest jakże inne od tego, które mieliśmy do tej pory. Z uwagi na obostrzenia sanitarne nie możemy tego dnia spędzić razem. Chciałbym jednak wszystkich Państwa zaprosić na specjalnie przygotowany okolicznościowy koncert Elbląskiej Orkiestry Kameralnej, podczas którego będziemy mogli wysłuchać m.in. patriotycznych pieśni. Życzę Państwu wspaniałych wrażeń.